Jeżeli męczy cię ciągłe szukanie porządnego opracowania do tego utworu, to dzisiaj jest twój szczęśliwy dzień. Na tej lekcji nauczysz się wszystkich partii gitary zawartych w tym utworze. Z tej strony Wujek Szpon, a ty oglądasz w Szponach Gitary. To gitarowy kanał, który prężnie rozwija się dzięki wsparciu patronów, którym serdecznie dziękuję za wsparcie. Możesz dołączyć do ich grona i w zamian za wsparcie otrzymać opracowanie utworów, poradniki, ćwiczenia, lekcje online lub wiele innych ciekawych rzeczy, o których dowiesz się na moim profilu Patronite. Osobiście warstwę brzmieniową oparłem tutaj o symulację wzmacniacza Vox AC30 ustawioną na około 20% przesterowania. Dodatkowo dodałem kompresor z multi-efektu i wszelkie pogłosy pochodzą z wtyczki VST dodanej w późniejszym etapie w programie do edycji audio. Naukę tego utworu rozpoczynamy od intra, które będąc motywem przewodnim tego kawałka powtarza się w naprawdę wielu jego miejscach. Aby zagrać motyw główny, zacznijmy od A-dur. Proste. Dół, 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 góra. Złap A-dur bez palca wskazującego, czyli nie tak, gdzie mały jest wolny, tylko użyj takiego układu. Następnie fis-moll, który gramy tak. Warto zauważyć, że zmieniłem pozycję z luźnej na klasyczną. Następnie zaczynamy od hammerona od drugiego do czwartego progu czwarta struna i przekładam palec wskazujący w pozycję mini poprzeczki barre na drugich progach trzech najcieńszych strun. Na sam koniec ogrywania akordów E-dur, które rozpoczyna się od slajdu z czwartego do drugiego progu i ogrywam sobie te akordy, korzystając z takiego układu, gdzie łapę go serdecznym i środkowym palcem. A teraz zobacz, jak wygląda druga ścieżka gitary w naszym intrze.
Palec wskazujący umieszczony na dziewiątych progach struny trzeciej i drugiej oraz palec środkowy, który gra legato na drugiej strunie. Hammer on i pull off. Taka oto filozofia. Aby zagrać to dobrze, musimy ułożyć palec wskazujący dosyć płasko, nasza dłoń w klasycznym ułożeniu, a środkowy palec musi być dosyć pionowo ułożony i poruszamy nim tylko i wyłącznie za pomocą pierwszego stawu. Bo to właśnie dzięki temu, że poruszamy pierwszym stawem danego palca podczas techniki legato, zawsze będziemy trafiali w wyznaczone miejsce. A teraz zobacz, jak wygląda druga zagrywka występująca w tym motywie. <laughs> Nie przewidziało ci się. Mały palec robi za mini poprzeczkę barę na 12 progach struny pierwszej i drugiej, więc trzeba tutaj wszystko złapać tak, żeby dało się tym małym palcem tak właśnie dobrze to trzymać. Następnie strunę trzecią będziemy podciągali po kolei trzema palcami naraz, aby zwiększyć siłę podciągania, bo co trzy palce to nie jeden. A więc żeby dobrze to zagrać, wszystko układam razem, uwspólniam kształt i próbuję grać strunę pierwszą, drugą. Jeśli wybrzmiewają dobrze, super, ale czasami zdarza nam się ułożyć ten palec trochę pod złym kątem, przez co jedna z tych strun może nie być dociskana. Na pewno warto poświęcić wiele czasu na ułożenie małego palca pod odpowiednim kątem. Pierwsza, druga, trzecia, podciągamy. Trzecia i zarazem ostatnia zagrywka w motywie głównym wygląda następująco. Aby ją zagrać, przykładamy palec serdeczny do 10. progu struny drugiej oraz palec wskazujący i środkowy po kolei do 8 i do 9 progu struny trzeciej. Teraz gram dwudźwięk i podciągam trzecią strunę o cały ton. Takie oto podciągnięcie musi zabrzmieć jak taki dwudźwięk. Zwrotki są łudząco podobne do intra. W zasadzie pierwsza partia gitary gra dokładnie to samo, dopiero w drugiej widać jakieś różnice polegające na tym, aby uwolnić troszkę miejsca dla śpiewającego wokalisty. Generalnie nic nowego, te same stare sztuczki, tylko w trochę innej kolejności.
Zacznijmy od tej pierwszej ścieżki gitary, której zadaniem jest po prostu ogranie akordów struna po strunie. To żadna filozofia. Psst. Nie wiem, czy wiesz, ale możesz całkowicie za darmo przetestować kilka opracowań demonstracyjnych, które znajdziesz prosto na moim profilu Patronite. Zapraszam! A druga partia gitary to już wyższa szkoła jazdy. Nie da się jej zagrać bez użycia takiej oto rurki slide. Proszę Państwa, to historyczna chwila lądowania slajdu na małym palcu. Udało się, brawo. Zacznijmy od przełożenia slajdu do siódmych progów i zagrania dźwięków tak, jak zapisano w tabulaturze. Siódemki, potem slajd na drugiej stronie ósmy do siódmego i jeszcze raz siódemki. Teraz dojazd do czternastek i dopiero je uderzam, jak do nich dojadę. Dojazd do dziewiątek, uderzam je. Dojazd do czternastek i dopiero je uderzam. Warto zauważyć, że stosujemy tutaj taką slajdową zasadę, że najpierw dojeżdżamy do progów docelowych, a potem uderzamy konkretne struny, co powoduje ten charakterystyczny efekt przejścia. Następnie musisz zagrać takie oto proste cudo, które przejdzie nam do czegoś takiego.
I tutaj trzeba nauczyć się specyficznie tłumić czwartą i trzecią strunę po ich zagraniu. Zaczynamy od siódmych progów. Czwarta, trzecia. Teraz kiedy przyjdzie mi zagrać dwie najcieńsze struny na dziesiątych progach, to prawa ręka musi się na nich położyć, aby je wytłumić. Zobacz. Czwarta, czwarta, kładę prawą rękę i dopiero uderzam kostką dwie najcieńsze struny i dojeżdżam z siódemek do dziesiątek. Musisz tak to zrobić, inaczej nie będzie brzmiało to czytelnie. No i w końcu pora skończyć naszą pierwszą połowę refrenu taką oto zagrywką. Tam przyjaciół kilku mam. Teraz nasza zagrywka odbywa się na dwóch strunach naraz, trzeciej i drugiej. Gram sobie dwójki do jedynek i z powrotem dwójki, potem jeszcze raz uderzam dwójki i slajduję powoli do siódemek. Tam przyjaciół kilku mam. Właśnie zakończyliśmy pierwszą połowę refrenu. Druga jest identyczna za wyjątkiem <laughs> ostatniego dźwięku, więc pozwól, że zagram ci ją jeszcze raz i pokażę z trochę innej perspektywy, tak aby można było jeszcze więcej wywnioskować z tego wideo. To teraz trzy słowa o tym, jak zagrać ten ostatni nowo wtrącony akord. Należy teraz złapać serdecznym palcem 12 próg na czwartej strunie, potem środkowym palcem 11 próg na trzeciej strunie i mini poprzeczką barę złapać dziesiąte progi na dwóch najcieńszych strunach. Kostka, kostka, palce. Ach, w końcu pora na deser w postaci pierwszej i drugiej solówki. Tylko zauważyłem, że ten film trwa już całkiem sporo czasu, w związku z czym dzisiaj tylko i wyłącznie moja gra razem z tabulaturą, a stosowną lekcję poświęconą od A do Z solówce wypuszczę w niedalekiej przyszłości. Zobacz teraz, jak zagrać drugą solówkę. Kliknij w tą playlistę, aby nauczyć się kolejnego utworu zespołu Perfect. Pobierz darmową paczkę utworów demonstracyjnych i pozostań w szponach gitary. Cześć!